Bardzo często podczas rozmów z klientami spotykamy się z opinią mówiącą o tym, że mocowanie termokurczliwe jest dedykowane wyłącznie procesom realizowanym na centrach frezarskich. Nie jest tak do końca. HAIMER posiada w swojej ofercie zarówno akcesoria, jak i maszyny, które pozwalają na mocowanie narzędzi w termokurczliwych tulejkach ER, a te z kolei stosowane są w napędzanych uchwytach tokarek. Dzięki naszemu unikatowemu systemowi identyfikacji tulejek termokurczliwych proces obkurczania jest niezwykle prosty. Zamknięty kształt tulejki termokurczliwej zapobiega przedostawaniu się brudu do wewnątrz. Poza niskim biciem promieniowym sięgającym maksymalnie 3 mikronów, mocowanie termokurczliwe gwarantuje niespotykaną sztywność, siłę zacisku i powtarzalność mocowania. Urządzenia serii Power Clamp i4.0 zapewniają szybką, sprawną i precyzyjną wymianę narzędzi zarówno w uchwytach termokurczliwych, jak i termokurczliwych tulejkach ER.